Elo, tu Chester, kolejny odcinek z Rollercoina. Trochę się tu u mnie zmieniło. Mam kolejną szafkę z nowymi koparkami. Cały czas tutaj progres. Mam max level PC ogólnie. Robiłem trochę tutaj questów. No, trochę zrobiłem, może jeszcze dorobię. Na tygodniowych zadankach też coś tutaj ugrałem. Podostawałem punkty, pokupywałem sobie kurwa części, później koparki. Z eventu dzisiaj jest RST case. Ja dostałem 200 RST, co bardzo mi pomogło. Ogólnie event ten jest przyjemny. Zadanka są tak jak zwykle nużące, ale mamy dwa razy więcej mocy obliczeniowej. 200 traheszy. Normalnie mam 70 tysięcy. Co jest następną kwestią? No ogólnie to tutaj powbijałem trochę na zadaniu Biohazard. Można tutaj ugrać taką kopareczkę. Na Tasqualu dostałem trochę. Dzisiaj też sobie zarobiłem. Tam mało, bo mało, ale coś dostałem. Na markecie pokażę. Tutaj Sales History. Tutaj właśnie posprzedawałem kilka kabli. Z tego zarobiłem trochę. Tutaj pokupywałem właśnie te koparki. Coś tu się pobawiłem. Tak dalej. No. Ogólnie z linku referencyjnego, który jest w opisie, gdzie możecie wbić i dostać trochę 1000 satoshi bitcoina właśnie. Możecie dostać tutaj też dużo innych rzeczy, innych coinów. Jak wbijecie z mojego linku referencyjnego, który jest w opisie. Ogólnie jest was już 10. 10 osób tutaj wbiło. Wszyscy sobie nawzajem pomagamy. Właśnie 4 maja wbiła kolejna osoba. Poprzednim razem pierwszego. Cały czas tutaj nasza społeczność mała się rozrasta z tego kanału, za co wam bardzo dziękuję. Także za niedługo będę mógł na przykład już wypłacić Ethereum. Tutaj mi się to musi dozbierać. Trochę tego mam. Max level PC. Tutaj pograłem w te gierki. Troszeczkę tutaj mam na przykład to na 10 poziomie. Max level PC, nie mogę iść dalej, nie? Za dobę mi się to zresetuje. 60 tysięcy miejsca w rankingu. Także jakoś to leci. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnym update'cie. Wbijajcie do linku w opisie, gdzie jest link do strony i dostajecie bonus na start. Pozdrawiam Was, zarabiajcie dalej. Chester Hustler.